It's Creeper! W dzisiejszym pasjonującym odcinku z hakowania fabryki z Minecrafta zamienimy zombiaka w Creepera, czyli w postać, na którą bardzo czekaliście. Tak samo jak wy czekaliście, zero łapek w górę, aż ich jedenaście tysięcy łap w górę. To jest ogromna liczba, okej, no dobra. Był, był totalny dzień w naszej fabryce. Nie wiem, że ja chciałem jeszcze tam wrócić do niej. Troszkę wyspać się troszkę. A tu jest nasz player. Dzień, okej. Okay. Czekajcie. Tak. I po następnym odci- ostatnim odcinku widziałem tą kafeterię. No dobra. Dobra. Nie. Dobra, zmieściłem się. A, nie mogę chyba wyjść. Idę na górę. Mm, mm, wracamy się może. Mm, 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 mm. Bo wcześniej to zagrałem sobie gierkę. Ekiplunek. Znam tego ekiplunek. Dobra, skoro mamy już naszego grafpaka, idziemy może sprawdzić, czy będzie nasz creeper. Może prędkość zero. No. O! Nie no, bez sensu, to zombiak. Nie no, bez sensu, to zombiak. Zamknął się. Zamknęło się. Na tyle latania mamy naszego grafpaka. Może no włączę slow-mo. Yy, gdzieś jeden, zero, kropka. O. Okej. Włączyłem prąd, więc idziemy zobaczyć, gdzie jest nasza głowa zabawki.
O, jest głowa naszej zabawki. Wielki ekwipunek. Się przyda. O, jest. Uwaga, jest. O, wow, wiedzę. Idzie, idzie, znika. O kurde. Wielki. Oj, bardzo szybki, bardzo szybki. Dobra, otwiera się. O nie, dobija się, dobija. Rozpadł się. I teraz, no, skoro już wyrzuciliśmy, patrzmy, jak nasz wygląda głowa szkieleta. Nie, to jest głowa Endermana. To ja.